Cześć i witajcie z której strony, to ja, Thawirek, a to będzie nowa seria na kanale moim typu poradnikowy, także dowiecie się tutaj, jak co robić, jak przetrwać i w dzisiejszym odcinku będziemy mówić na temat jak przetrwać pierwszą noc, także lecimy z odcinkiem. Pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście zebrać drewno, także zbieramy drewno, żeby mieć jak najwięcej go. Dobra, mamy już jedno, drugie. Lub zrobić pierwsze narzędzia, które nam bardzo się przydadzą. Także lecimy z tematem. Dobra, już mam cztery sztuki. Robimy sobie podstawowe narzędzia. Przy okazji crafting, także lecimy. Siup, siup, siup. Mamy crafting. Robimy sobie crafting, przerabiamy wszystko na drewno. Na deski znaczy się siup. Robimy sobie kilof. <clears throat> Mieczyk sobie zrobimy w razie czego. I w takim razie lecimy dalej. Widzimy się za chwilę. Pierwsze co szukamy to jest jedzenia, czyli znaleźliśmy przykładowo tym razem o, ten krówki, także zbijamy krówki. Jeżeli też możemy sobie zdobyć e, wełnę oczywiście, jeżeli chodzi o owce. Dzięki temu też sobie zdobędziemy i mięsko, i jedzenie, i e, oczywiście takową tą <clears throat> wełnę, która będzie potrzebna nam do zrobienia łóżka, także lecimy dalej, szukamy sobie wełny w takim razie, razem z owieczek najlepiej, też będzie to mięsko, także mamy mięsko, trzeba będzie to przepalić. Także wypadałoby zebrać więcej drewna. Tak oto robimy siekierę i zbieramy więcej drewna, żeby sobie zrobić węgiel drzewny, żeby przepalić. Przy okazji wejdziemy sobie do e, jakiejkolwiek jaskini, żeby zebrać trochę kamienia, żeby sobie wytworzyć po prostu piecyk, który przepalić. Będziemy przypalać drewno drewnem, a później węglo, węglem drzewnym przepalimy sobie mięsko, żeby mieć co jeść, żeby przetrwać dany dzień. Znalazłem tu trochę kamienia, zbieramy kamień. Zdobędziemy, mamy epokę, epokę kamienia, postęp dokonany. Także super, zbieramy sobie kamień. Zbierzmy go trochę tak z... Na piec trzeba mieć osiem sztuk kamienia. Zbierzmy sobie też na miecz od razu i kilof. Także jest trochę więcej w razie czego, żeby też się pod, podbudować, czy do czegoś jeszcze się przyda nasz, nam, nasz kamień, także warto go zebrać trochę więcej niż... E, nie zawsze ja warto, zawsze tak zbieram trzydzieści dwie sztuki, także widzimy się jak uzbieram. Dobra, mam trzydzieści dwie sztuki kamienia, także w takim razie robimy sobie piecek, robimy go w ten sposób, kładąc tak, <clears throat> Kamień, lub wrzucamy tutaj drewno, przepalając drewno i dzięki temu zrobimy sobie węgiel drzewny. Zaraz sobie przepalimy mięsko i będziemy mieć wtedy jedzonko. Dobra, przypalamy sobie mięsko, w takim razie od razu niech się to przepali. Po przepaleniu sobie wszystko zbieramy, rozkopujemy i idziemy szukać dalej yy, owiec, żeby mieć, zrobić sobie łóżko na noc. Zjedzmy sobie i oczywiście, jeżeli znajdziemy wioskę villagerów, także nie będziemy musieli wtedy szukać yy, owiec, bo sobie zbierzemy z domku po prostu same łóżko. Także lecimy dalej szukać owiec. Widzę pierwszą owcę, także zaraz się za nią zabierzemy. Zanim ten, to pokonamy sobie owce. Dobra, zebraliśmy trochę wystarczająco dosyć mięska, także zabijamy sobie te dwie owce. Pamiętajmy, że potrzebujemy e, albo barwnik, albo żeby zrobić jeden rodzaj e, kolor wełny, żeby zrobić łóżko, bo inaczej nie zrobimy. Także potrzebujemy albo dwie czarne, albo dwie białe. Przeważnie są częściej spotykane dwie białe wełny, także lecimy dalej. Już widzę stąd kolejne owce, także zbijemy sobie, zrobimy sobie łóżko i myślę, że będziemy mogli wtedy przystąpić do podjęcia się przetrwania pierwszej nocy. Wytworzymy sobie teraz łóżko i mamy łóżko, także super. Warto sobie też przy okazji wytworzyć, e, zbierzmy tylko crafting. Warto sobie od razu przy okazji wytworzyć węgiel pochodnie, których się nie da zrobić już. Okej, dobra, czyli musimy znaleźć węgiel w takim razie. Także widzimy się, jak znajdziemy węgiel. Jednak się da, tylko po prostu miałem laga. Nieważne. W takim razie teraz szukamy sobie odpowiedniego miejsca na e, przetrwanie pierwszej nocy, także dajcie mi chwilę, aż coś znajdę fajnego. Znalazłem idealne miejsce na pierwszą noc, także sobie zakwateratujmy tu i widzimy się za chwilę. Ja mam tutaj chwilę czasu, także sobie wytwórzmy od razu może narzędzia z bruku w takim razie, to żeby wykopać sobie większy tunel. Także zaczniemy, sobie od razu to przerobię, zrobimy sobie patyki. Można zrobić, od razu sobie zrobić też e, drzwi na noc już wstawić. Ok, także wstawimy sobie od razu drzwiczki. Ok, i od razu możemy też sobie zrobić skrzynię, myślę, że na, na początkowe rzeczy. Wstawić go sobie tutaj. E, ja tu jeszcze sobie trochę rozkopię, żeby sobie po prostu tutaj łóżko postawić i tak oto tym sposobem sobie stawiamy łóżko. Warto sobie też tu oświetlić, żeby nam się tutaj nic nie porespiło. Przed samym domkiem też warto sobie dać pochodnie. Także w tym momencie możemy sobie poczekać na noc. Możemy sobie przy okazji sobie uporządkować wszystkie rzeczy. Przy okazji nazbieramy sobie więcej drewna, żeby przypalić jeszcze więcej jedzenia. Zebrałem sobie już trochę drewna, przypalimy sobie węgiel, żeby zrobimy węgiel drzewny i już powoli się robi Idzie noc. Także zrobimy sobie węgiel drzewny, przypalimy sobie wszystkie mięska. Także mamy dosyć sporo węgla, także przypalamy sobie baraninę tym razem. U nas się już noc zrobi, także myślę, że za niedługo będziemy szli spać, jak się to przepali, także widzimy się jak za chwilę, jak to się przepali. Tak więc przepaliło się nam mięsko, jeszcze tam dodatkowe mięsko się nam przepala. Także jeżeli się taki poradnik będzie podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, a my się kładziemy do łóżka w takim razie. Przesypujemy noc i widzimy się na kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.